Święty Michale, Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.
Cieszę się, że takiego patrona to mamy, który za nami oręduje i pomaga nam w tych naszych trudach i w tych codziennych walkach.
Zwrócenie się do Michała Archanioła w każdej sytuacji trudnej daje takie poczucie bezpieczeństwa i tym bardziej jakoś tak, taki pokój serca wlewa, z którym można służyć.
Patron święty Michał Archanioł chyba jest opatrznościowo na te czasy. Parafie stają się takimi trochę misyjnymi, bo wiadomo, jest takie dosyć duże odejście od praktyk wiary, więc myślę, że tutaj trzeba tej potęgi modlitwy. Jesteśmy tuż po nabożeństwie fatimskim, to się u nas pięknie rozwija, pięknie się rozwijają też nabożeństwa pierwszych sobót, tak żeśmy odnowili te nabożeństwa wynagradzające Niepokalanemu Sercu Matki Najświętszej. Na te trudne czasy trzeba tego wielkiego daru modlitwy nawzajem za siebie i za tych, którzy są w Kościele, i za tych, którzy gdzieś tam jeszcze trochę odeszli, pobłądzili.
To jest niezmiernie ważne, takie poczucie, że nie jest się samemu. Mieliśmy ostatnio w parafii takie zdarzenie, że jedna z naszych bardzo młodych parafianek poważnie zachorowała i natychmiast uruchomiły się akcje właśnie dodatkowej mszy świętej w intencji tej dziewczynki. Wspólnota, tak? Czyli bardzo dużo osób przyszło, modliło się, łączyło się w tej modlitwie. I to jest coś niesamowitego, takie doświadczenie wspólnoty też w trudnych chwilach.
Przy naszej parafii działają trzy kręgi domowego kościoła. To są wspólnoty gromadzące małżeństwa sakramentalne, małżeństwa z dziećmi. Oprócz tego, że my skupiamy się na takim pielęgnowaniu małżeństwa, relacji, wiary, tak, naszej, żeby wzrastać w świętości, wzrastać w miłości do Boga, do ludzi, to ważną rzeczą też w domowym kościele jest to, żeby wychodzić z tym na zewnątrz. I też bardzo wiele małżeństw z domowego kościoła tutaj się angażuje w życie parafii.
Powstała biblioteka w 2003 roku. Założył ją trzeci zakon naszych franciszkanek. Niemniej na początku nie była to duża biblioteka, niewielka, ale już na przykład w 2014 roku mieliśmy już około 3000 książek. No w tej chwili jest jeszcze raz tyle. No i czytelników jest ponad 200, około 250.
Nasz księgozbiór ciągle się powiększa. Mamy książki o różnej tematyce biblijnej, maryjnej, dzieła papieża Jana Pawła II, książki z literatury pięknej dla dzieci i dla młodzieży. Cieszymy się, że są parafianie, którzy chętnie korzystają z naszej biblioteki, która jest czynna jeden raz w tygodniu, w poniedziałki od godziny 16 do 17.
Całym sercem jestem za tym, żeby to trwało i żeby to się rozwijało, bo wiem, że to jest pomocne w mojej pracy duszpasterskiej, jeżeli powiedzmy ludzie czytają książki i religijnie się przez to ubogacają. Kontakt osobisty z Bogiem, praktyki wiary, ale buduje się na wiedzy, a tą wiedzę się pogłębia właśnie przez lekturę właśnie z naszej biblioteki parafialnej.
Modlitwą ogarniamy wszystkie rodziny, te, o których wiemy, te, które znamy, ale te, których nie znamy. To jest naszym głównym zadaniem. Ta modlitwa płynie codziennie do rodzin. We wspólnocie tutaj blachowiańskiej nas obecnie jest 4. Posługują siostry w zakrystii, przy organach i dwie katechetki. A w 2021 roku minie 60 lat, odkąd siostry są tutaj w Blachowni. Założycielką naszego zgromadzenia jest matka Franciszka Siedliska. W zgromadzeniu przyjęła imię Maria, więc zwracamy się do niej błogosławiona Maria od Pana Jezusa Dobrego Pasterza. Zakładała nasze zgromadzenie z myślą o rodzinach. Wtedy to właśnie były czasy te po powstaniu listopadowym, taki czas bardzo trudny dla Polski i widziała, jak bardzo potrzebują troski, opieki konkretne rodziny.
Sobie bardzo cenię, szczerze mówiąc, że właśnie, że są siostry, bo to jest duża pomoc w życiu parafialnym. Te funkcje, które w wielu parafiach pełnią osoby świeckie, jak kościelny czy organista, pełnią siostry. Oprócz tego dwie siostry katechetki, które pomagają, bo szkoła jest dosyć duża, liczne grono dzieci, więc nie poradzilibyśmy sobie, zwłaszcza w tych czasach, kiedy jest mniej powołań, nie ma już takiej pełnej obsady. Jeśli chodzi o dekorację, mamy tu siostrę zakrystiankę, która świetnie się wywiązuje z dekoracji. Ma też już taką grupę ludzi, którzy pomagają. Siostra organistka, która w tej chwili jest także przełożoną sióstr w tym czasie, utworzyła chór parafialny, więc cieszę się, bo zawsze śpiew ubogaca bardzo liturgię.
Kocham to, co robię. Muzyka liturgiczna, śpiew, słowa wyśpiewywane są dla mnie jednocześnie modlitwą. I bardzo się też cieszę, kiedy właśnie już w pierwszą niedzielę mojej posługi tutaj zgłosiły się panie, które bardzo prosiły o to, żeby się nimi zająć, w sensie takiego poprowadzenia chórku.
Bardzo lubimy śpiewać i uczestniczyć w liturgii właśnie poprzez śpiew. Siostra Ewa tutaj wykazuje się bardzo dużą cierpliwością, bo my wszyscy jesteśmy amatorami w różnym wieku. Przedział wiekowy jest od kilkunastu lat do kilkudziesięciu. Jest nas niewiele, ale stanowimy taką prawdziwą wspólnotę.
Mówiąc o parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła, na pewno należałoby wspomnieć taką malutką cegiełeczkę, która przez wiele lat budowała tą wspólnotę parafialną. Myślę tutaj o zespole Duodecima. Duodecima powstał z inicjatywy księdza Zbigniewa Dudka i z tego co pamiętam, był to na pewno 79 rok. Były drobne może przerwy, ale zawsze ten zespół gdzieś tam pojawiał się w tle, w historii tej parafii. Takiego porównania szukam, może trochę jesteśmy wiekowo, czy na pewno nie artystycznie, podobnie do zespołu Buena Vista Social Club. Troszeczkę mnie poniosło, prawda? I artystycznie, i wiekowo, bo tam średnia wieku, z tego co pamiętam, to 80 parę lat. Nam jeszcze brakuje do tego wieku, to uspokajam. No i cóż, no cały czas gramy w zespole, cały czas spotykamy się, jesteśmy formą taką przyjaciół, gdzie jeden drugiego wspiera w różnych sytuacjach.
Blachownia bardzo pięknieje. Wystarczy wyjść przed kościół, piękne skwery. Jest odnowiony, rekultywowany cały zalew. Pewnie to jakoś władze stawiają na turystykę. Rzeczywiście Blachownia, no, można się poszczycić, jest w tej głównej części tutaj rzeczywiście w ciągu tych 4 lat, po 4 latach jak ja tu jestem, to rzeczywiście bardzo wypiękniała. Jest piękna trasa wokół zalewu, ale jeszcze <laughs> nie zdążyłem przejść, chociaż podobno przepiękna jest, jest tam taras widokowy, ale to wszystko przede mną, jeszcze myślę, że skorzystam.
Warto, szanowni państwo, przyjechać do Blachowni, zobaczyć chociażby już chyba zabytkowy kościół, bo on przecież ma prawie 100 lat. Z tego co ja pamiętam, tam budowany był w latach 20., czyli prawie 100 lat. Kościół ma przepiękne okoliczności przyrody, można wypocząć. Grzybiarze na pewno wyjdą zadowoleni z lasu. Osoby, które lubią spacery, które lubią jazdę na rowerze, na łonie natury, też będą zadowolone. No po prostu zapraszamy do coraz piękniejszej Blachowni.